Przejdźmy sobie przez podstawy naukowe, bo wizualizacja jest teoretycznie już nauką. To jest potwierdzone naukowo i są na to liczne, liczne badania. Jest ponad 60 papierów badawczych na temat wizualizacji, jak ona zmienia. I teraz to są badania z dziedziny neuroplastyczności. One pokazują, że regularna praktyka wizualizacji prowadzi do fizycznych zmian w strukturze mózgu. To jest bardzo, bardzo istotne. Tutaj szczególnie interesujące są badania na sportowcach, gdzie grupa praktykujących tylko wizualizację osiągnęła niemal identyczne rezultaty, co grupa ćwicząca. Grupa sportowców, która tylko i wyłącznie wizualizowała, osiągnęła 23% wzrost jakby trafialności, bo były to badania prowadzone na koszykarzach. Osiągnęli 23% poprawę w trafianiu do kosza, gdzie grupa, która była praktykująca fizycznie na boisku, osiągnęła 24% poprawę w tym samym okresie czasu. Czyli mamy 1% różnicy pomiędzy grupą, która tylko i wyłącznie wizualizowała to rzucanie do kosza versus osobami, które praktykowały. To badanie było prowadzone przez Alana Richardsona, to jest australijski psycholog sportu. Także one są bardzo, bardzo ciekawe. Kolejne badania, które możemy przytoczyć, które też są fascynujące, to jest badanie Yui Cola z 1992 roku, które było opublikowane w Journal of Neuropsychology. One wykazały, że sama wizualizacja ćwiczeń zwiększyła siłę mięśni o 13,5%, gdy faktyczne ćwiczenia zwiększały ją o 30%. To już pokazuje, że samo wizualizowanie tego ćwiczenia, że chodzimy na siłownię, że podnosimy sztangę, że wykonujemy cardio, cokolwiek, powoduje do wzrostu. To pokazuje nam potęgę naszego umysłu. I teraz było takie badanie podsumowawcze, taka metaanaliza zrobiona przez Feltz i Landers w 1983 roku, czyli już kawałek czasu temu, i opublikowana była w Journal of Sports Psychology, która przeanalizowała ponad 60 badań i potwierdziła pozytywny wpływ wizualizacji na wyniki